Przez to złodzieje nienawidzą kraść iPhone'ów, bo są dla nich bezużyteczne, ale musicie mieć włączone dwie bardzo ważne rzeczy, a mianowicie jeśli złodziej nie pozna waszego pinu albo Apple I D, a raczej hasła do niego, to po kradzieży takiego telefonu nic i tak z nim nie zrobi, a to za sprawą tego, że jeśli w ustawieniach macie włączoną oczywiście funkcję znajdź mój iPhone, ale myślę, że większość osób to ma i te dwie pozostałe łącznie właśnie z siecią usługi znajdź, to taki iPhone, nawet jak złodziej po kradzieży wyłączy dane transmisji komórkowej, wyłączy Wi-Fi, czy nawet wyłączy cały ten telefon i tak mu to nic nie da, bo inne urządzenia, które będą pojawiać się w okolicy, będą go namierzać. W związku z tym może na, sie-, na siebie ściągnąć tak naprawdę problemy czy jakieś służby, no bo wy będziecie widzieć, gdzie on dokładnie się znajduje, a on i tak nie będzie w stanie wyzerować tego telefonu i go sprzedać innej osobie, bo będzie po prostu zablokowany, będzie działała ta blokada iCloud, także to jest bardzo ważne i same statystyki pokazują, że jest coraz mniej tych kradzieży, bo tak naprawdę taki iPhone jest do niczego, jedynie można sobie go rozebrać na części i to nawet nie wszystkie, bo część z nich jest też zablokowana, także Apple to naprawdę kapitalnie wymyśliło, tylko trzeba mieć właśnie w ustawieniach włączone te trzy rzeczy i naprawdę wasz telefon będzie bezpieczny.